Stwórzmy te item ducty. Zróbmy je. Aby stworzyć, moi drodzy, item ducty, które są bardzo potrzebne, będziemy potrzebowali Pulverized Obsidian. Ten obsydian to będzie katorga. Nie wiem, jak go zbierać w ogóle. Nie mam pomysłu, jak zrobić, by go mieć dużo. Obsidian. A nie ma żadnego sposobu, by go crafcić. Jedyny sposób, no to jest y, lava fabricator w połączeniu z tym powoduje, z wodą powoduje, no ale to będzie... Nie. Okej, tak można tworzyć je. Water cele i lava cele. O, albo zrobić Ingenious Extractor, e, Extruder, sorry, który będzie, gdzie będziemy wlewać po prostu lawę i, i wodę i będzie robił się nam obsydian. No to mamy jakiś sposób jednak. A jest Chisel tutaj jako mod. To fajnie. E, Molten Obsidian. A jak się Molten Obsidian robi? Łe, jakieś chore rzeczy. Ty, właśnie. To jest ekstraktor, a tu jest coś takiego jak... jak yy, czekajcie. Latex. Latex. Możemy go tworzyć w fluid transporterze także. Tylko jak? Czy jak? Z... Z czego? O, to tak nie działa. Nie wiem, nie wiem, jak zrobić tego lateksa. Dowiem się po odcinku, jak, jak to stworzyć, bo nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to stworzyć. Eee, no po prostu nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, dziwne. Dziwne. Item duct. Żeby je stworzyć, potrzebujemy Pulverized Obsidian. Na szczęście z jednego obsidiana trochę, troszeczkę więcej tego leci. I teraz potrzebujemy lead i łączymy lead z obsydianem. I wtedy powinno nam się stworzyć szkło, które się nazywa Hardened Glass. Jeśli się nie mylę. A ja się lubię mylić.
Tak, dokładnie. To nam właśnie powstaje. A to jest nam potrzebne do item ductów. Tak zwanych item duct. I item duct tworzy się z tin ignotu i tego szkła w ten sposób. I one są bardzo potrzebne i bardzo fajne swoją drogą. Z tego względu, że możemy sobie zrobić ironową skrzyneczkę. Ironową skrzynkę się robi poprzez zwykłą skrzynkę chyba, ale nie widzę, żebyśmy mieli drewno. Czy robi się po prostu tak? Nie, potrzebujemy drzewa. Zwykłego drzewa. To takie spróbujmy znaleźć gdzieś. Tu będzie zwykłe drzewo. Tak dokładnie. I tu. Nie no, mega, mega drzewa, mega. Mega super drzewa. Dobra, niech będzie, że takie weźmiemy. Jeszcze przy okazji weźmiemy te drzewka i damy je do przepalania. Niech się robi ten rubber tam. Jest to dwa razy szybsze niż ścinanie tych drzewek i, i czekanie na te e, sticky resiny. No bo jednak no szybciej jest przepalać drzewo niż czekać, aż mi to wydropi. Potrzebujemy jeszcze coś takiego jak serwo. I serwo tworzymy w taki sposób. Potrzebujemy zwykłe szkło, iron ignoty, te nuggety. E, więc weźmy trzy plus... Co tam było potrzebne? A redstone, e, redstone i szkło. I możemy stworzyć... A, nie. Możemy stworzyć serwo. Ale serwo sam w sobie jest bardzo słabe. Hardened serwo jest lepsze, tylko tu potrzebujemy invar ignotów, które posiadamy. Invar ignoty. I tworzy się to w taki sposób. Pyk. I jeszcze jedno. Pyk. I Reinforced servo już nie zrobimy. Czy zrobimy? Nie zrobimy, potrzebujemy mieć Electrum. A Electrum, moi drodzy, robi się poprzez Silver Ignoty i Gold Ignoty w Alloy Smelterze. Wtedy nam Electrum się pojawia. Możemy to zrobić niby, I może to zrobimy w kolejnym odcinku w sumie. Casting też by fajnie było zrobić, bo jest to też bardzo fajna rzecz. Natomiast możemy też Electrum Blendy, a to się robi z goldu i silveru. Wtedy dostajemy Electrum Blendy, które możemy sobie przepalić. I chyba tak zrobimy. Gold i silver. Silver nie wiem, czy będziemy mieli. Goldu mamy dużo, ale silver? Silver. Mamy trzy silvera. Nie zbierałem silvera, jest go na pewno dużo wokół naszej bazy. Jestem tego wręcz pewien. Więc spróbujmy jeszcze to dzisiaj zrobić. Spróbujmy to jeszcze dzisiaj zrobić. Eee, czyli będziemy potrzebować silver i co? Electrium. Silver i gold. Dobra, to z pół staka golda możemy wrzucić tutaj. Zobaczymy, ile z tego dostaniemy. To nam się zrobiło całe już. Mm, na razie to to odłożę. Dobra, mamy to serwo hardened. Moglibyśmy niby to hardened serwo już zostawić, bo ono jest, ono jest w miarę już git. Ono, my, my tam to będziemy potrzebowali do innych rzeczy. W ogóle, czy jest coś takiego jak... Nie ma. To przepraszam, jak ja mam zrobić... Ojeju. Chociaż jest mob crusher niby. Hmm. Kurczę. Nie wiem. Dobra, aby to zrobić, potrzebuję powiększyć pokój ponownie, więc zrobię to na szybko. Dobra, zrobiłem to na szybciutko. I teraz tak. Potrzebuję zrobić tak. Tutaj serwo. I tutaj skrzynka. Pyk. Serwo sobie włączamy. Tutaj. I teraz wszystko, co jest tu. Skończy się redstone. Ale wszystko, co jest tam, przenosi się tutaj. Bardzo fajne. Skończy nam się redstone, którego nie mamy dużo, więc będziemy musieli w kolejnym odcinku go pozbierać. Aha, i w sumie możemy zrobić jeszcze tak. Skoro i tak mamy item ducta, to niech wszystko, co tam się robi, niech tutaj przechodzi sobie. I dobra, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że zrobiliśmy i tak dosyć, dosyć sporo.
W kolejnym, w kolejnym spróbuję się dowiedzieć, jak zrobić ten e, zasrany lateks. E, I może pobawimy się troszeczkę w, w solary. Bo solar panele też są ciekawe i przydatne. Więc można się w to pobawić jeszcze. Na pewno pobawimy się w robiarkę e, naszego obsydianu, czyli w lava Fabrikator. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Eee, I co? Widzimy się jutro. Cześć!